No nie, no ukradł mi, no.
<laughs> Dobra.
Ukradli mi dwa najlepsze, no.
A chłopie, biorę najlepsze rzeczy w tej grze i takiego dojeżdżam.
No ale ja tu teraz nic nie mam, a tak się już fajnie zaczynało.
No to ci ukradnę, Jezus. Nie bój się.
Ja nawet... Ej, nie strzelaj do mnie, mały. O, pokonałem.
Patrz, masz taką? Masz takie coś? Masz? Masz? Masz takie coś, to na kilometr to wyszczeluje?
Co? Wystrzeluje?
No na kilometr. <laughs>
Wystrzeluje! Mhm.
No, <laughs> pistolet.
<laughs> Wystrzeluje, okej.
Ale dostał. Tańczcie, tańcz, tańcz mi tu cały dzień. O.
I czemu każdy jest w twojej bazie?
Bo może jestem najlepszy w tej grze <laughs> na serwie.
Ej, no dosłownie każdy ci stoi w bazie.
Czekaj, wychodzę i wchodzę, żeby oni sobie poszli, a ja i dołączę.
Dobra, giniesz? Nie, ja go zakupuję.
Jak będziesz grzeczny, to ci może coś dam.
Aha, fajnie.
<laughs>
Dzięki.
To co, będziesz grzeczny?
Dobra, to widzowie, kończymy.
Brainrot Goda?
O! O! Idzie mityk! Pomóż mi go zabrać. 400 koła.
Jezus Maria, ty się mitykiem, jak dostaniesz za chwilę Brainrot Goda, chłopie.
No i co? Mogę się jarać mitykiem.
A chcesz Brainrot Goda? Takiego, a wiesz, że u Din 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 Duna? Czy nie?
Co to ma din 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 dun?
Chłopie, on jest... Jezus Maria, ty nie wiesz, co to jest Din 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 Dun?
Nie, nie za bardzo.
Ja.
To daj coś!
Chłopie, on daje ten 400 tysięcy na sekundę.
400 tysięcy.
A taki La Grande Combustion daje na sekundę milion. <laughs> To ja go miałam.
No nie, no to już jest przesada. Kup mi tego mityka, bo idzie drugi, a mi jest żal tak na niego patrzeć, jak on idzie.
Chodź, ja ci mogę dać legendarny Coco Fanto El Fanto.
Miałem Cocofanto Elefanto.
Halo, Antek, jesteś?
Dobra, idę ci...
Odbiór?
Patrz. A wiesz, że ja mam taki sposób?
Ej! Ej, wytepam!
Co chcesz, to ja ci to ukradnę.
Co jest?
Co?
Co się stało?
A co chcesz? Ja ci to... A dobra, chcesz tą żyrafę Celestę?
No.
Dobra, patrz. Pokażę ci, jak to zrobić.
No.
Dobra, bierzesz tak. Bierzesz pułapkę, dwie pułapki. I ty tego nie masz, bo to jest za 10. Eliksir bierzesz. Bierzesz eliksir, dajesz, rob to. I za chwilę ci to ukradnę. <laughs> Ale musisz mnie pilnować. Chodź. Idziemy ukraść.
Dobra. Co ty tu z tyłu chcesz zrobić? <clears throat> A jak ty się później stamtąd wydostaniesz?
Poczekaj, nie wchodź tu. A chcesz zobaczyć?
No.
No kurde, patrz, patrz. <laughs> Poczekaj, niech on tu podejdzie.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Zwab go, zwab go. Patrz, patrz, patrz.
Czekaj, bo na razie to ja przez cały czas od czegoś dostaję.
Patrz, mówiłem i jestem w środku, ale S. A ten chłop w pułapce jest.
No teraz mu coś ukradnij i z chęcią to przyjmę.
Niko, a chodź do mojej bazy.
Czekaj. Co to tu idzie?
Chodź.
No, idę do twojej bazy.
Jak będziesz miał 10. rebirfa, to to odblokujesz.
Aha, fajnie, no, okej.
No.
Uuu, dziu, dziu, dziu. Dobra, i kradniemy.
Podejdź, podejdź tu, podejdź tu.
No, nie mogę. Uuu!
I tak do pułapki.
Fajne! Mnie się to podoba. Ole, żem dostał laga.
A chcesz
Ło, kurde, ale mnie cofa po całej mapie. O, okej.
podpłapka.
Jezus, ale latam.
Lecę, lecę, lecę.
Czy daj coś może?
A możesz na chwilę wyjść?
Po co?
No ten chłop cały czas chce mi coś ukraść.
No to poczekajcie, widzowie, my zmienimy serwer i za chwilę wrócimy do nagrywania. My już, widzowie, jesteśmy na nowym serwerze.
O, to dobry serw. Bardzo dobry serw.
No kurde, zamknął mi przed głową.
To czekaj, czekaj! Zostań. Ja tam wejdę. No co ty chcesz, chłopie? Nie dam ci. Nie dam ci teraz na turbo 3000. Nie dam ci. Nie dam ci. W twoich snach.
Chłop, co sprzedał na moich oczach tak dobrego peta.
Ja też tak robiłem. <laughs> Żyrafę Celeste już tak sprzedałem.
No nie, zostaw mi tego peta. Zostaw mi tego peta, Bambiku. Ty też mi go zostaw.
To. To. Lorbo Fruttodrillo?
No.
Tak? A chcesz wylecieć w kosmos? Uderzyłeś mnie?
Nie.
A masz.
No co to jest za gówno jakieś? On ci jest niepotrzebny!
I dobra, ja ci oddam go.
Nie, zostaw! No nie, nienawidzę cię, zepsułeś mi dzieciństwo.
Dobra, weź se. Weź se.
A już się miałem cieszyć, no ale żeś mi otworzył, o. Już myślałem, że twoim... Kradniemy, kradniemy. A! <laughs> No nie, ty bambiku!
Zobaczyłem. O, to nie zaczynaj, to jest za dziewiąty rebirth. Chronię cię. Dobra, weź se, już ci nie będę pranków robił.
No, o. Ej, no. Nie mogę zabrać.
Chyba że chcesz dostać.
Ej, no czemu nie mogę go zabrać? O. Kradnę, kradnę. Nie. Czekaj, muszę go kupić, o. Yeah, boy.
Dobra, idziemy co idę? Chcesz Rinio, Rinio, tuż Rinio?
No, Rhino Tosterino, no, zawsze przygarnę.
Dobra, to idę ci uklaść. Razem idziemy.
Okej.
Ty mnie ten. Ty mnie chronisz, a ja chłopowi tak jak tobie.
Ja cię będę coverował. O, patrz, okradnijmy tego koło mnie. Okradnijmy tego koło mnie.
No pomóż! Chłopie! No po co mi tu zostawiasz? No i każdy jedno. O, dobra, dzięki.
No.
Musi wylecieć w kosmos. Masz.
Chodź, go okradniemy.
Ej, mi się baza za 4, 3.
Czekaj, ja chcę okraść tutaj chłopa. Czekaj, czekaj, czekaj.
Pomóż! Szybko!
No patrz, ukradli mi.
Ha! Pomogłem ci.
Dzięki. Ale ja idę odzyskać. Sorry, ja idę odzyskać sobie.
Co ci ukradli?
Tyranozaur Turbo 3000. Wyszedł.
Kurde, zamknął.
Dobra, czekaj. Ja sobie ukradnę. <laughs> Dyn, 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 dyn. A chcesz Coco to? No i on mi ukradł. Dobra, żadnego tralala mi nie ukradli. Dobra.
O nie. Zginąłem.
Zamknij bazę. A masz.
Co?
A masz w kosmos.
<clears throat>
Podejdź, podejdź, dzięki.
Dobra, patrzcie, jak go teraz okradnę, <clears throat> to w sumie i tak będziemy musieli kończyć odcinek, bo ten odcinek już jest dość długi.
Nie. Nie.
Ale go no nie! Jesteś taką pipą.
A co powiedziałeś? Co powiedziałeś?
Wow, ucieczka! Patrz, co robię.
Ślepy. Bombardilo krokodilo.
Ja chcę Bombardiro Krokodilo.
A to se ukradnij. Wyszedł, ja ci ukradłem.
Daj mi. No to nie ma.
To se weź. No ja ci ukradłem. Kradną mi, a to ty.
<laughs> Bambik.
A ja, wiesz, że ja ci to kupiłem. <laughs>
A patrz, pokazać ci coś?
No.
Patrz, stój. Antek.
No i? <laughs> Ja tym umiem chodzić.
Aha. Patrz, co robię. Patrz, co robię, patrz, co robię. A, tralalelo, tralala. <laughs> Nie żartuję. A jak ci go mogę oddać? Czekaj.
Nie mogę, muszę ci walnąć.
Ej, bazę mam Uuu, ciebie kupuję. Dobra, widzowie. My będziemy kończyli ten odcinek. <clears throat> Przez Antka mam super, super dobre pety. O tak, dzięki, Antek.
Było trzeba, dzięki, dziękuję. Dzięki, nie było trzeba.
Czekaj, gdzie ty jesteś? Dołącz jeszcze.
Dobra, wejdę.
<clears throat> Gdzie ty jesteś?
Wchodzę.
A, chciałem ciebie ten. A to ty?
No.
Daj mi wejść. Dobra, to my widzowie co? <clears throat> Będziemy kończyli ten odcineczek. Łapka w górę.
No to pa. <laughs>
<laughs> Dałem mu jeszcze pszczółkę.
No to widzowie, spróbuj mi ukryć, a dostaniesz.
Ach. <laughs> Nie no. Dobra, widzowie, pa!